Witam was, kochani, w 24. vlogmasie, ostatnim vlogmasie. Dzisiaj jesteśmy z Oliwierem Latosem i idziemy kupić prezenty.
Tylko?
No niestety to już ostatni vlogmas, dzisiaj powiedziałam, kochani. Znowu.
Znowu.
I tak, idziemy kupić dzisiaj prezenty dla taty, dla brata mojego i dla Blanki. Słuchajcie, bo dla Mikołaja już mam i pokażę wam go dopiero w domu, więc idziemy czegoś poszukać. Dobra, przyszliśmy do Sinsaya i kupię coś Blance w Sinsayu, tylko nie mam zielonego pojęcia co, bo ostatnio rok temu też jej kupiłam coś na święta w Sinsayu. A teraz nie wiem, co jej kupię. Może jakieś kapcie albo... W ogóle ten Sinsay jest gówniany. W Auchan jest o wiele lepszy, nie? W Auchan jest o wiele większy.
A tam jest dwupiętrowy.
Tak? Nawet nie wiedziałam.
To na temu.
Ej, co ja mogę jej kupić? Może kosmetyczkę jej kupię?
No nie kupasz się rok temu kosmetyczki?
Nie, ej, ta jest fajna. Co może, o może skarpetki? Ej, fajne, ale świąteczne już nie. Świąteczne 39, 41. Nie wiem, nie wiem.
Tu masz jeszcze taką.
Nie, ta brzydka. O, tu są jakieś skiety fajne. Ona lubi grube skarpety. Może jakieś grube skarpety jej wezmę. O, na przykład takie. A nie, bo one się sypią strasznie. Ej, te są fajne. Fajne. Dobra, to wezmę jej te wtedy. Dobra, kochani, już mamy prezent dla Blanki. W ogóle to, co nagrałam, to się usunęło, to przez zajebiście. Idziemy po prezent dla mojego taty i dla Aleksa. Tutaj jesteśmy w Peek and Cloppenburg. Chyba tam idziemy. Na tamtą stronę. Nie wiem, co chcę im kupić, ale zaraz się okaże. I tam widziałam taki fajny sklep, w którym kupię jeszcze prezent dla mojej mamy, bo mam już prezent dla mojej mamy, ale kupię jej coś jeszcze, bo tam widziałam taki fajny sklep z takimi pachnącymi fajnymi rzeczami, więc tam na pewno będzie coś fajnego. Ja już kupiłam prezent dla taty i dla Aleksa. Tutaj zaraz coś sobie pooglądamy. Jakieś ciuszki. A zobaczmy, czy jest biała Tomiego z kapturem, bo mi się mega, mega podoba taka.
To jest ładne, patrz.
Wiesz, że ja kupiłam Mikołajowi? Kupiłam Mikołajowi taką dużą. Ale ile to kosztuje?
Przepiękne to jest.
Nie, no to tego bym nie kupiła.
Tak, tak,
<laughs> Ja zamówiłam Mikołajowi Calvina na Modivo.
Mhm.
I jest spoko, jest spoko. Pokażę wam w domu, jak to wygląda, moi drodzy. Dobra, wychodzimy. Latos. Bo ludzie się na mnie gapią dziwnie, spierdzielamy stąd. Ja nie mogę nic nagrywać, bo wszyscy się patrzą na mnie jak na debila. Jakbym tak nagrywała, to już w ogóle by się na mnie gapili jak na debila. Bez kitu. Dobra, widzowie, my idziemy nie wiem gdzie.
Na górę.
Bo w sumie... A nie, nie, nie. Tutaj jeszcze do Ritualsa. Do Ritualsa musimy iść, ponieważ ja tam muszę kupić prezent jeszcze dla mamy. Kupiłam mamie błyszczyk. Taki specjalny z Clinique'a, bo ona lubi takie. I jeszcze kupię jej coś. Dobra, wchodzimy. O Jezu, ale to pięknie pachnie.
Dobra, wybieramy coś i widzimy się zaraz. Dobra, jednak wyszliśmy z tego sklepu, bo tam było bardzo drogo. <laughs> A ja chciałam jakiś mały upominek kupić. No ale jednak nie kupimy. Idziemy teraz coś zjeść, bo tutaj mój kompan jest głodny trochę. Ja w sumie też trochę zgłodniałam. Więc idziemy coś zjeść i nie wiem, czy coś jeszcze będę kupować. Ja w ogóle, wiesz co, ja tutaj chciałam przyjść na zakupy dla siebie ogólnie, nie?
A.
Ale no trzeba wydać pieniądze na bliskich, no cóż. Słuchajcie, kochani, to jest najlepszy Chińczyk w Trójmieście. Jak będziecie w Galerii Bałtyckiej, musicie koniecznie spróbować Asia Hung, nie wiem jak to się nazywa, box numer 5 z sosem orzechowym, jest zajebisty. Dobra, kochani, my już zjedliśmy i idziemy do Body Shopa. Tutaj nie wiem po co, po prezent. Mój tata chce kupić prezent swojej koleżance, córce swojej koleżanki, więc tutaj coś dla niej wybierzemy za stówkę. Dobra, prezent kupiony, kolejny już mamy, znaczy, czak, 3 prezenty już mam, nie, 4. Dla Blanki, dla taty, dla Blanki, dla Aleksa i teraz jeszcze ten dla Julki. To jest dla córki mojego taty przyjaciółki, z którą tata kiedyś mieszkał. Chciałam sobie kupić jeszcze taki długi sweter, taki aż do połowy uda, taki sweter dziergany i jeszcze żeby miał golf.
Nie.
Chciałam sobie... Nie? Nie? Zajebisty! Czemu nie?
Nie wiem, sądzę, że nie.
W ogóle patrzcie, ja jestem ubrana dzisiaj jak na lato. Bardzo dzwony. A ty? Ty jak na zimę, bo masz kurtkę taką ciepłą. A ja zdjęłam kurtkę, bo byłoby mi niewygodnie. Spójrzcie, kochani, jaką bluzę wyhaczyłam. Normalnie pierwsza bluza, która skradła po prostu moje serce od razu, jak na nią spojrzałam. Jest przepiękna, ma zajebisty kolor. I ten koloreczek jest taki słodki. On jest taki, nie wiem, co to jest. Taki dywanik jakby, nie? Tak? No jest piękna, ale muszę wziąć XS-kę, bo to jest S-ka jest ogromna. Kochani, co myślicie o tej bluzie? Mam ją kupić? Znaczy w sumie pewnie jak wy to widzicie, to już ją kupiłam, bo jej nie kupiłam, więc nie wiem. Fajna? Dajcie znać w komentarzu, czy fajna. Latif, co myślisz? Kupić ją?
Jest spoko.
Ona do dzwonów fajnie będzie wyglądać, do czarnych.
No może będę tutaj zrobiła.
Nie dość, że będziesz moim fotografem, to jeszcze może będziesz moim kamerzystą.
Będę.
Co ty na to? A w ogóle patrzcie, byłam wczoraj na paznokciach, nie wiem, czy wam pokazywałam, zobaczcie, jakie ładne. Widać, jak się świecą w kamerze, czy nie?
Si.
Piękne są, prawda?
No, przecudne.
Nadal nie mam takiej bluzy. Kumasz? Zwykła czarna z kapturem, krótka, do jeansów. Cholera. Nie mam takiej. Patrzcie, jaka fajna choinka z drabiną. Tutaj specjalnie wycięli, żeby nikt wejść nie mógł. I tam na samej górze jest krasnal. Albo nie wiem, co to jest, ale zajebista jest ta choinka. My mamy już w sumie chyba wszystkie prezenty kupione. Ja już kupiłam wszystkim prezenty. Chciałam mamie jeszcze coś dokupić, ale to gdzieś tutaj może na coś wpadnę. Bo teraz idziemy do Bubble Joya. A jakiego ty bierzesz?
Nie wiem, co w sumie tego co zawsze, że biała brzoskwinia liczy. To jest.
Jezu, kroksy z futerkiem. Przecież to jest coś niesamowitego. Widzisz to? Albo te są zajebiste z łańcuchem. Ty no, kroksy z futerkiem to jest must have. To jest po prostu must have, człowieku. Ej, od kiedy ta fontanna działa?
Zawsze?
Dawno nie widziałam w ogóle, żeby ona działała. O, jakie bombeczki piękne. Nie wiem, czy widzieli. Uuu, a tam stały ładniejsze. Ej, co roku w tej galerii stoją te same choinki. One są co roku tak samo ubrane. Bez kitu. Tylko tamta była inna, którą wam przed chwilą pokazywałam. Tylko tamta była inna. A tak to wszystkie są takie same. Tak samo te ozdoby. Co roku te same. No mogliby coś w końcu zmienić, nie? A nie ciągle to samo, cholera.
W galerii w Krakowie, tej krakowskiej, która jest identyczna jak bałtycka, jest ten sam wystrój, jest to samo.
No. Identycznie.
Identyczne. Może minimalnie się różni.
Najgorzej. Aha, no i jeszcze do Sephory idziemy. Bo ja muszę sobie kupić bronzer, bo mi się skończył. W sensie kończy mi się mokry bronzer, a nie mam innego mokrego oprócz tego, który używam teraz. Boże, jak ja w ogóle wyglądam dziwnie. Mi tak róż się zrobił. Jakby mi się, nie wiem...
Katastrofa.
Katastrofa, no właśnie. No ale zobaczcie, tu jest Bubble Joy. O, by była dzisiaj tapioka, proszę. Bo ostatnio jak byłam późno, to nie było tapioki. Zobaczcie, Bubble Joy. Nie ma nikogo? No znowu są tylko galaretki.
Tak.
Zaraz wracam.
Jest zaraz wracam.
Zajebiście, tutaj przed nami. <laughs> Też tego nie widziałam. Ja piłam tego.
Nagrywasz dalej?
Tak, ja piłam tego. Tego piłam. On jest zajebisty. Jest tak pyszny ten Bubble Joy, że po prostu...
Ta wiśnia może być dobra, ale czekolada?
No, spróbuj go sobie, naprawdę jest pyszny. Smakuje jak kakałko.
Czekolada.
Smakuje jak kakałko, naprawdę.
Ja nie lubię kakao.
A nie lubisz kakao?
Nie lubię czekolady, nienawidzę czekoladowych rzeczy.
No to weź, masakra. Dobra, zobaczcie, ja mam tutaj biała brzoskwinia wiśnia. A ty co masz?
Biała brzoskwinia liczi, dokładnie.
Liczy? Uwaga, widzowie, test smaku. O, w końcu nie papierowe. Jezu. Kocham. Biała brzoskwinia wiśnia.
Mega dobra.
Top, widzowie, top. Jeszcze winogrono malina, ale winogrono malina jest dla mnie już za słodkie.
Nie, biała brzoskwinia liczi jest nieziemska.
Wiśnia też jest zajebista.
Mimo jest smakuje bardziej.
Mi moja.
<laughs>
Ale dobre. Dobra, kochani, my już wychodzimy z galerii i pokażę wam w domu, co kupiłam, bo chyba do końca nie wiecie, co kupiłam. Z tego, co mi się wydaje. Chyba nie pokazywałam, nie? Tylko ten prezent dla Blanki pokazywałam. O nie, co jak Blanka obejrzy tego vlogmasa. Ups, no trudno.
Nie masz psychy?
Co mówisz? Że nie mam psychy wejść tam?
Nie masz psychy? Weź na tamtą pajęczynę, której w ogóle prawie nie widać.
No nie, nie mam psychy. A co byś mi dał?
Nie wiem. Żółwika mogę się przybić.
W sumie mogę wejść.
<laughs> Jesteś tego pewna?
Nie, dobra, ja mam kolkę.
Podejmiesz się tego wyzwania?
Nie, ja mam kolkę, nie. Jest mi tak zimno i zaraz zamarznę. Patrzcie, zamarznięty stawek.
Okropnie zimno.
Ej, zobaczmy, czy da się wejść na niego.
No tak, zaraz będzie filmik, że nie wiem, 19-latka <laughs> utopiła się w stawku. Weź się.
Kurde!
<laughs>
Chciałam tylko sprawdzić. Jak zwykle to samo. Teraz ja?
Tak.
Ej, co ja... Nie, tu jest ślisko, co jak ja wpadnę?
<laughs>
Ale mi leci z nosa woda już. O, patrz, jak biegają fajnie. Tutaj jest fajnie mieszkać, bo można sobie z psem przychodzić. Kochani, ja już jestem... Jezu, znowu kochani, już jestem w domu. Teraz wam pokażę, co kupiłam. Pierwszy prezent jest dla Blanki. Kupiłam jej takie, już wam pokazywałam, skarpetki. I kupiłam jeszcze jej takie gumeczki. Bardzo mi się spodobały, śliczne są takie z koralikami. Dla taty kupiłam takie skiety. Bardzo fajne, one są mega ciepłe i bardzo... Mają bardzo fajny materiał. Tak samo dla Aleksa. Kupiłam takie, są trzy pary akurat. I też takie zwykłe. I kupiłam sobie tą bluzę. Jezu, ta bluza jest świetna, naprawdę zakochałam się w niej. Ma tutaj taki fajny materiał. Śliczna jest ta bluza. A i pokażę wam prezent, który kupiłam Mikołajowi. Kupiłam mu taką listonoszkę, bo on ciągle marudzi, że nie ma gdzie chować rzeczy, jak gdzieś wychodzi. Więc kupiłam mu taką listonoszkę zwykłą, czarną Calvina. Mam nadzieję, że mu się spodoba. A tutaj mam prezent dla mamy, ale niestety wam go nie pokażę, bo jest zapakowany. A tutaj jest ten prezent, o którym wam mówiłam. Dobra, ja go otworzę. Ale tu, a, tu jest supeł. No dobra, to jednak wam go nie pokażę. Ale kupiłam tutaj krem do rąk. To jest Body Shop. Krem do rąk Shea, czyli Shea, nie wiem z czego to jest, z orzecha. Cześć, Hebsonie. I masło do ciała, balsam do ciała śliwkowy i płyn pod prysznic śliwkowy. Z takiej świątecznej kolekcji to było. I myślę, że to chyba na tyle.
W tym vlogmasie. To jest niestety koniec vlogmasów, kochani. Bardzo fajnie mi się nagrywało vlogmasy. Muszę wam powiedzieć, że nigdy nie miałam takiego kopa do działania jak w tym miesiącu. Po prostu ten miesiąc był tak zalatany, że na nic nie miałam czasu. I tak, bardzo wam dziękuję, że byliście ze mną do samego końca. Trochę dziwnie, że te vlogmasy się kończą, bo dziwnie będzie mi teraz nic nie robić, ale vlogi będą nadal. Nie wiem w jakiej częstotliwości, że tak powiem, nie wiem jak często, ale będę się starać nagrywać dla was jak najciekawsze, takie z życia wzięte wydarzenia, że tak powiem. Dziękuję, że byliście ze mną i życzę wam wesołych i spokojnych świąt, żebyście spędzili je z rodziną. Dużo miłości, szczęścia, zdrowia oczywiście, bo to najważniejsze teraz i dziękuję wam bardzo.